Hey, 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 hey. Polski rolniku, polski obrączo Ty siłę masz, siłę masz, siłę masz, masz, masz Polski rolnik. Tu jest dzisiaj kraj. Idziemy razem w jednym szteregu. siostra i brat, zwarci tak, zwarci tak, tak. Idziemy razem w jednym szteregu, za naszą pączkę, za nasz kraj. Polski rolniku, polski obrończą. Ty siłę masz, siłę masz, siłę masz, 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 Pol Kraj. Idziemy razem w jednym szleregu siostra i brat zwarci tak, zwarci, tak. Tam. Idziemy razem w jednym szleregu za naszą Polskę, za nasz kraj. A jak dojdziemy potężni, mocni, obelaczo, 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 obelacz, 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 obelacz. A jak dojdziemy potężni, mocni, bo po Polskę każdy w setku ma. Dojdziemy potężni, moksni obelazio obelazio obelazio, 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 My tak wygramy potężni, moksni Bo Polskę każdy w sercu ma Polski rolniku, polski obronco. Ty siłę masz, siłę masz, siłę masz, masz, masz Jai